Rok 1963, miasto Belgrad, turniej kandydatów. Tigran Petrosjan siada przed szachownicą, wiedząc, że ta partia może na zawsze zmienić jego karierę. Po drugiej stronie Paul Keres, jeden z najniebezpieczniejszych graczy na świecie. Gdy wszystko jest na szali, Petrosjan decyduje się nie ryzykować.
Postanów być inteligentnym.
A narzędziem, które wybiera, jest obrona hetmańsko-indyjska. Obrona hetmańsko-indyjska ma dwie główne warianty. Wariant klasyczny, który dąży do solidnego rozwoju i stopniowej presji na centrum, oraz wariant Petrosjana, bardziej profilaktyczny, skupiony na ograniczaniu gry przeciwnika i utrzymaniu bezpiecznej i strategicznej pozycji od samego początku. W klasycznej obronie indyjskiej hetmańskiej białe zaczynają od zajęcia centrum. Czarne odpowiadają, rozwijając skoczka na F6, kontrolując centrum bez angażowania pionków. Następnie białe grają C4, wzmacniając swoją kontrolę nad centrum. Czarne odpowiadają, przygotowując solidną strukturę i rozwój swoich figur. Następnie białe rozwijają skoczka na pole F3, podczas gdy czarne grają B6, przygotowując fianchetto gońca. Jeśli nie wiesz, czym jest fianchetto, możesz kliknąć w prawym górnym rogu, gdzie wyjaśniamy to ze wszystkimi szczegółami. Białe posuwają piona, aby otworzyć przekątną, a czarne rozwijają swojego gońca. W dalszej kolejności białe ustawiają swojego gońca na G2, a czarne rozwijają gońca, naciskając na centrum z daleka. Następnie białe wykonują roszadę, a czarne również odpowiadają roszadą, zapewniając bezpieczeństwo obu królom. Po roszadzie białe wzmacniają centrum, a czarne, już dobrze rozwinięte, posuwają piona hetmańskiego, aby zająć środek. W ten sposób otwarcie się kończy i zaczyna się gra środkowa. Wielcy gracze stosują klasyczny wariant, by utrzymać solidną i zrównoważoną pozycję, stopniowo naciskać na centrum i dotrzeć do fazy gry środkowej, gdzie technika i precyzja decydują o wyniku. W wariancie Petrosjana białe rozpoczynają partię, obejmując kontrolę nad centrum, dążąc do zdobycia przestrzeni i kontrolowania gry od samego początku. Czarne odpowiadają, wykonując ruchy i przyjmując elastyczną postawę, kontrolując centrum, nie naruszając swojej struktury. Białe wzmacniają swoje centrum ruchem C4. Czarne grają E6, przygotowując charakterystyczną strukturę obrony hetmańsko-indyjskiej oraz rozwój swoich figur. Białe rozwijają skoczka, zwiększając kontrolę nad ważnymi polami centralnymi. Przeciwnik kontynuuje przygotowanie fianchetto hetmańskiego gońca. Białe grają A3, charakterystyczny ruch w wariancie Petrosjana z profilaktyczną ideą, która ogranicza opcje przeciwnika. Następnie rozwijają swojego gońca, naciskając na centrum z długiej przekątnej. Białe wzmacniają centrum i kończą swój rozwój. Czarne rozwijają swojego drugiego gońca, utrzymując solidną pozycję. Białe przygotowują i wykonują fianchetto, kontrolując w ten sposób centrum z bezpiecznej odległości. Przeciwnik zabezpiecza swojego króla, wykonując roszadę i wreszcie po tych ruchach partia przechodzi do fazy gry środkowej. Najlepsi szachiści często stosują wariant Petrosjana, aby zapewnić sobie bezpieczną pozycję, ograniczyć możliwości kontrataku przeciwnika i wprowadzić partię w strategiczną fazę gry środkowej, gdzie kluczowe znaczenie mają głębokie zrozumienie pozycji i cierpliwość, a nie bezmyślny szybki atak.
Teraz, gdy wiesz już więcej o obronie indyjskiej hetmańskiej, nadszedł twój czas, by poćwiczyć, a najlepszym sposobem, by to zrobić, jest dołączenie do BlackChess Academy. Link w opisie.